Siemanko, z tej strony znowu ja, czyli Misiozaur. A dzisiaj pokażę wam, co się zmieniło pod waszą lekką nieobecność, czyli przez aż kilka godzin. Przy okazji odwiedzimy chłopaków, zobaczymy, co tam się ciekawego u nich wydarzyło, bo nie było mnie przez chwilkę, no kilka godzin raptem, a z tego co słyszę już, już jednak się wzięli do roboty i coś, coś, um, coś podziałali. No jak widzicie, no tutaj moje pomieszczenie gospodarcze, tak to nazwijmy, jest już dosyć mocno rozwinięte. Eee, nie wnikajcie, czemu mam tutaj osiem łóżek w, w pokoju i czemu są różowe. Po prostu nie wnikajcie. Eee, tutaj jest magazyn, jeszcze nieskończony, bo, bo, bo jestem leniwą dupą i musiałem iść robić tam różne rzeczy. Boże, żarcia już mi brakuje. Dobra, nieważne, pokażę wam resztę. No i nasze, tak jakby ostatnie piętro, bo będzie to łącznik pomiędzy y, światem rzeczywistym a podpowierzchnią, jak można to tak nazwać, czyli y, to, co będzie poniżej, to już będzie cały system kopalniany, będą jakieś większe budynki, pomieszczenia i tak dalej. A to, co na górze, no to będzie po prostu to, co na górze. Dobra. Y, ja się w chwili obecnej udam na górę, wezmę sobie coś jedzenia. Odmutuję się na Discordzie, tak że będziecie przy okazji słyszeć chłopaków i... I, i, i... I tak. Dobra. Dodajcie momencik.
Dobra.
No to jesteśmy pod chałupką Dominika.
I co jest?
No.
Boże, co tu się dzieje? Tam jakaś woda.
Masz jakieś skóry na tuszu?
Ej, fajnie. <laughs> Faktycznie, że akwarium, kurde ty. Cześć.
Cześć.
Przeszedłem się zobaczyć. Ten co Ancient zrobił. Dźwięki jakieś dziwne. What the fuck? Co jest nie tak z tymi krowami? <laughs> Boże święty, co to jest? Tutaj kurczaki się widzę fajnie bawią. O co chodzi z tymi kurczakami? Z tymi krowami?
To wszystko ma swoją produkcję.
<laughs>
Tak zwane G M O.
I co? I po prostu stajesz i zabijasz sobie krowy od góry, tak?
Nie, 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 to jest zakład drobiowy, Dominik, a co?
Tak.
Tu robi pan.
Okej.
To jest G M O.
A z kurczakami o co kaman? Jak te kurczaki się tam zabijają?
Same się, one się same zabijają.
Aha, one się same zabijają, okej.
Dziesięć. No.
Czyli to jest yy, własna samo, samorzeźnia, okej.
Idzie noc.
Zobaczmy, co jest na górze. Gdzie noc, powiadasz? Masz tutaj jakieś drugie łóżko, czy nie?
Mm, no.
Te.
Mamy inne metody w sumie już teraz.
Co to jest? A, kartografia jakaś.
No.
Darek, masz jedzenie jakiekolwiek?
No jestem trochę dalej, ale zaraz ci podrzucę dwa staki ziemniaków.
Ej, zaje, zaje fajnie. Ognisko. Jak się robi takie ognisko fajne?
No muszę sobie ogarnąć.
A, ale są nieprzepalone, to muszę przepalić.
Smoker.
To co, idziemy spać? Tego było najlepiej.
Dawać, Mateusz, dawaj na górę.
Bo fantomy nam wlecą.
To samo już lecę. Jaki fan?
Mów jakby przespać.
Dobra. <laughs> Nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz.
<laughs>
Masz chociaż, a tu jest drugie, dobra, nie było tematu. <laughs> Śpimy pod gołą chmurką. No, kto jeszcze nie śpi? Przyznać się. O, okej.
Chciała, jak natura chciała. Możesz już wejść.
Nie, no powiem ci, Dominik, że kozak, nie? Jakbym miał w tym mieszkać, to bym się pewnie nie zdecydował, ale podoba mi się.
<laughs> Nie zdecydowałbym.
<laughs> Nie no, śmieję. Fajne, fajne. Tylko powiedz ty mi, po co tu jest ta tabliczka? Znaczy ten, ten drabinka.
Darek, to masz dirta zaraz?
No bo jak skaczesz z góry, to nic nie.
Dirta dziesięć tylko.
Aha, jak skaczesz z góry, okej.
No.
Nie kopałem ostatnio.
No wiem, ale miałem nadzieję.
No dobra, to lecimy do następnej osoby.
No, sześć.
Ej, fajna ścieżka ci powiem. Bardzo podoba mi się.
Jeszcze jej nie skończyłem.
Bardzo fajna ścieżka. Dobra, Darek, oprowadzaj. Nie chce mi się chodzić.
W takim razie. Tu jeszcze pracujemy nad tym designem. Skrzyneczek jeszcze nie ma, ale będzie.
Będą, wow, fajnie, fajnie. No to jest ten dzwon, którym się bawiłem wcześniej.
A, tutaj.
<laughs>
<laughs>
O matka.
Widzę, że kolega podkradł.
Jeszcze coś wymyślimy.
Tutaj widzę, że będziesz coś dalej ciągnął w dół.
Tak, no.
To steki na armor, rozumiem.
Preparowałem do jeziorko, żeby ładniej wyglądało.
No, tylko musisz poprawić tutaj, bo to tak trochę do dupy wygląda tutaj.
Tak, tak, tak.
Tak tutaj.
Będzie robione. To dopiero zrobiłem.
To tutaj, to.
Tak z parę godzin temu.
Aha. No, tak z parę godzin temu, okej.
Bo musiałem przygotować spawna, dróżkę i nowość tej zielnicy.
Co?
No byś chcieli.
Czyli farmę.
O kurde, gość ma farmę, to nieźle.
Już pokaźną.
Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. A to jeszcze ci brakuje dispenserów i będziesz mógł sobie zrobić automatyczną.
Wszystko w sumie. Dużo nie jest.
No, taka w sam raz. Dobra, masz coś jeszcze?
Na chwilę obecną nie.
No dobra.
To nawet jest skrzynka na dole.
O. Jesteś pewny? No to zabójstwo.
Ale musisz to rozmnożyć na większe i zabij resztę.
Ha!
Ej, kurde, wiesz co?
Drzewa
Budowaliśmy to
Bo jest.
pszenicy.
już nie raz, ale nigdy nie ten, nie widziałem tego, jakby to skończył faktycznie ręcznie, ile to wysiłku by na to poszło.
Krystian, chodź tu, patrz tu na mnie, patrz tu się na mnie, patrz tu się na mnie.
O, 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 o. No nie ma miejsca.
O, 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 o.
<laughs>
Dosłownie, nie ma miejsca.
A czekaj, czekaj, czekaj. Jedzenie, masz jakieś jedzenie? Masz, syniu, masz.
Mam już. O fy ty fy.
Masz.
O. Twoja farma jest bardziej wydajniejsza niż moja.
Dobra, to ja sobie wskoczę na górę jeszcze, zobaczę. A później wracam do swojej groty alienować się dalej, żeby nie widzieć, jak bardzo jestem w, te, w tyle od was.
<laughs> Dzień później wieża skończona, projekt Darka skończony, Dominik jest panem góry,
<laughs> A ja takie... A ja takie, dobra, w końcu mam pierwsze żelazo!
a Mateusz, mam żelazo.
<laughs> W końcu, nie? Ogólnie to tak, latam sobie w tej starej czapeczce i w ogóle jeszcze nie znalazłem żelazo, to jest smutne. To jest kurde mega smutne.
Skoro, skoro mowa, Mateusz, zapraszam do mnie, mam coś dla ciebie.
To nie, ja się, ja się boję, gościu.
Bomba.
No to zginiesz, chodź.
Aha, o dobra, to jak mi proponujesz śmierć, to ja z miłą chęcią. Już idę.
Pyk, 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 pyk.
Dobra, zaczyna to jakoś mniej więcej wyglądać, ale to i tak są podziemia dopiero budynku. Dobra, jedno skrzydło będzie na farmę.
A ktoś dirta.
Wiesz co, no coś mam.
Ja skrzynka kilka tam chyba stała.
Coś mam, nie obiecuję, że dużo, ale coś jest. Ale wątpię, że taka ilość cię zadowoli.
Ja potrzebuję. Byleby dokończyć nóżki, bo ja chcę dokończyć nóżki. I będę szczęśliwy wtedy, jak nóżki będą dokończone.
No to zapraszam.
No ciężko mi teraz zejść.
No ci, po, no ci powiem, czy się w ogóle opłaca.
Dokończę i przyjdę.
No nie wiem, mam troszeczkę minimalnie ponad stack, nie?
Dominik miał w skrzynce.
Jak stack osiemnaście mam. No i przydałby mi się ktoś, kto kurde mi pomoże.
Ja kurwa zrobiłem. Tak mamy świątynię. Ech.
Dobra, na tle tej pięknej kopalni, którą muszę skończyć, ogólnie to sorry za trochę przynudnawy odcinek, ale no powiem szczerze, no patrząc na to, jak chłopaki są do przodu, no to ja muszę się zacząć trochę ruszać, do... też muszę coś ruszyć. A to niestety nie obejdzie się bez siedzenia i bez kopania. No ale trudno się mówi, tak? Dobra. Mm, dzięki, że oglądaliście. O ile oglądaliście. <laughs> Dobra, nieważne. Trzymajcie się, hej i życzę wam miłego dnia albo wieczoru, zależy kto o jakiej porze ogląda. Także cześć.